Dobra, cześć, witajcie. Dzisiaj spróbujemy zrobić zanętę, znaczy spróbujemy. To jest moja zanęta, jeśli chodzi o zanęty number one. <laughs> Nie musi być u każdego skuteczna, u mnie jest skuteczna. Wygrałem parę razy zawody <laughs> przez tą właśnie zanętę. Tutaj widać już składniczki. Są w garnku. <laughs> Bo w garnku to wszystko będę jakby mieszał. Spokojnie, nie będę tego gotował. No i tak. Do garnka wsypuję taką mieszankę. Tu jest orzech. Orzeszki znaczy. Orzeszki prażone, zmielone. I tutaj są płatki. Takie zwykłe śniadaniowe. I tego wsypuję taką miskę. Dalej wsypuję bułkę tartą, która będzie tworzyła do tego bazę. Orzeszki dodałem dlatego, bo orzeszki jakby dadzą smak, aromat. I będzie po prostu, no, ryby jakby, może będzie to przyciągało, czy coś. Tutaj jeszcze mączkę kukurydzianą bym dodał, ale akurat nie mam. Tutaj bułka tarta, no takie, nie wiem, z 200 coś gram. Tutaj płatki owsiane. Trochę. Kolejny będzie kakałko będzie. Żeby to trochę nadać barwy tej zanęcie. Następny będzie sezam. Też jego trochę dam. Mógłbym zawsze jeszcze konopi dodać. I tutaj jeszcze dodam prażonego słonecznika. Może być zmielony, może nie. I tutaj takie aromaty jak wanilia, czy arakowy na przykład. I no to wszystko w sumie. Można dodać jakieś pieczywko czy coś. No więc to na tyle i siema.